Cześć wszystkim, jestem Szymek Games i w dzisiejszym odcinku wbijemy sobie 15 rangę na 8-bicie. I możemy przy okazji sobie otworzyć 7 skrzynek, tak żeby nie było nudno. No dobra. Zostawmy sobie grę solo. No dobra, to gramy. Tum, tum. Zobaczmy, jak nam będzie iść. Dawno nie grałem osobiście tą postacią. Ale nie idzie mi tak źle, jak na początek zebrałem jednego Power Cube. Nawet dwa. Ech. Tum, tum. Kurde. Dobra, mamy soczkę. Mamy soczkę, mamy soczkę. Mamy soczkę, ale chyba Karl nam ucieknie. No i kurde, kurde, szkoda. Dobra. Zobaczmy, kto zbierze to coś. Tutaj sobie pocelujmy. No tu chyba ktoś jest. A, tu jest Rosa. No i zginąłem. Dobra. Mamy plus 5 pucharków, więc jeszcze sobie chwilę pobijamy 15 rangę. Twórzmy sobie tego boksa, albo nie, bo ta Penny będzie nas chciała zabić. O nie, ona wykorzystuje... Dobra. Ale obiliśmy ją. Że ten Dynamike chyba myśli, że może nas pokonać. Dobra. No zabijcie tego Dynamike'a. Kurde. Szkoda. No i na mnie pójdzie. Albo nie. Dobra. Nie, to jest ten ult Bibi. Czasami potrafi zaskoczyć.
Trochę kiepska jest ta mapka ogólnie. Wow, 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 wow. No tak, i ten dynamite, kurde. Musiał mnie potem wszyscy... Piąte miejsce. Szkoda, szkoda. Uff. Dobra, pójdźmy sobie po tamtego boksa. Nie, albo nie, bo ten Frank tutaj... Dobra, nie wiem, ale... Nie, żeby nie było aż tak nudno, bo wiem, że tutaj zbyt się nie odzywam nic na tym odcinku, to powiem, może pomyślę na 100 subskrypcji, nie wiem, napiszcie, czy dla was to fajny pomysł, żeby na 100 tysięcy, znaczy nie 100 tysięcy, tylko ze 100 subskrypcji, żeby był ten jakiś odkrycie twarzy na przykład, czy coś takiego, wiecie. Dla mnie to jest dobry pomysł. I nie wiem, piszcie, czy mam nagrywać brawle bardziej, czy Pokemony itp. Nie wiem, albo jeszcze coś innego. Ja mam nadzieję, że wam się podobał ostatni odcinek, w którym zrobiłem sobie tego solo, znaczy nie solo, tam z grupką pewną zrobiłem sobie Gengara. Poszedłem na rajdę na Gengara. Nie wiem. Teraz się zastanawiam, gdzie ten gościu się ukrywa. Ale na wszelki wypadek zbiorę sobie wszystkie te soczki. On może być wszędzie. A, tu jest. Ale dobra. Udało się. Udało się 10 pucharków. I mamy 15 rangę na 8-bicie. No i tak naprawdę to chciałem pokazać w tym odcinku przede wszystkim. To jest już, patrzcie, mam w każdej postaci 15 rangę. Myślę, że sobie chyba niedługo nagram odcinek, jak tą oto postać będę wbijać na 15, na 20 rangę, bo już mam 17. Ewentualnie Daryla. Też mi się bardzo dobrze gra tymi dwoma postaciami. Ale dobra, jeszcze na koniec odcinka sobie otwórzmy 7 brawl boxów. Tak na szybko. Ale chyba nic nie będzie.
Dobra. I ostatnia skrzynka. Też nic nie ma. No dobra, możemy sobie Tika ulepszyć jeszcze. Albo tak, to jest wszystko. No dobra, no to jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Piszcie komentarze na pomysły, na odcinki specjalne, wiecie, za ileś tam subskrypcji. Dzięki za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku.